Ok, więc kontynuujemy naszą grę. W poprzedniej części zrobiliśmy funkcję, która wyświetla nam naszą tablicę z polami, kółko i krzyżyk. A teraz przydałoby się wprawić naszą grę w ruch. To znaczy umożliwić graczowi, właściwie graczom, no bo gra kółko i krzyżyk powinna być dla dwóch graczy, <laughs> ruch. Jak to zrobić? No, będziemy pobierać oczywiście klawisz, wciśnięcie klawisza przez użytkownika, no i wywoływać odpowiednią akcję, więc może napiszmy sobie tutaj funkcja move, void move, tak. Tylko teraz jakby to zrobić, żeby to było fajnie i dobrze? Będziemy pobierać klawisz od użytkownika, wykonywać ruch, a potem wyświetlać naszą tablicę i tak w kółko, aż do zakończenia gry. Tak by to wyglądało dobrze. Więc jak byśmy to powinni zrobić? Wprowadźmy sobie może jeszcze pole, jaki gracz wykonuje ruch. Więc na przykład zróbmy to tak. Bool move player x równa się true. Czy to będzie gracz pierwszy? Jeżeli to pole będzie ustawione na true, no to gracz pierwszy wykonuje ruch, jeśli nie, to gracz drugi. Tak, więc zróbmy sobie to tak. A, to może inaczej. Ok, to zostawmy na przykład, ale wprowadźmy sobie jeszcze dwie funkcje. Void move x, void move y. Ta funkcja będzie wykonywała ruch, posunięcie, jeżeli gracz pierwszy, gracz X będzie wykonywał ruch, no a ta oczywiście jeśli gracz drugi. Może być Y, O, no cokolwiek. A ta funkcja będzie nam rozdzielała po prostu, jaki gracz w zależności od ustawienia tego pola ma wykonywać ruch. Więc może to zrobimy w ten sposób. Move if. A, jeszcze żebyśmy sobie nie pomylili. Ja sobie tu, to jest dobry zwyczaj, ja tak zazwyczaj robię.
Ustawiam sobie te przedrostki, żebym wiedział oczywiście, jakiego typu jest ta zmienna. If b move player x równa się true, to move x, else <clears throat> move y. O! I to będzie nam rozdzielało te ruchy. Bardzo dobrze. Potem może zrobimy jakieś losowanie, który gracz ma wykonywać ruch na początku i tak dalej, ale na razie zajmiemy się tylko tym. Ok, no dobra, no to co dalej? No. No to ruch, jak zrobimy ruch? Gracza X i gracza Y. Właściwie to będzie tylko jedna funkcja, potem ją przekopiujemy, zmieniając tam ustawienie pola bMove player X, void move X. <clears throat> No to jak? Skorzystamy z biblioteki conio.h. Include conio.h. W tej bibliotece znajdują się funkcje takie jak get i khbit, khbit chyba tak, które umożliwiają nam, w ogóle to jest biblioteka, że tak powiem, ona nie jest biblioteką standardową języka, ale Visual mają udostępnioną, tak samo na przykład edytory Borlanda, kompilatory też. Chodzi o to, że dzięki niej możemy formatować konsolę, tam są dostępne odpowiednie funkcje do formatowania konsoli, jaki kolor znaku, dla ułatwienia. Oczywiście możemy korzystać też z biblioteki Windowsowskiej, gdzie tam też są te funkcje, no ale to tak się już przyjęło, że prawie jak biblioteka standardowa te funkcje posiada dla konsoli. OK. Move X, czyli robimy w ten sposób, że pobieramy get znak. Ta funkcja get działa tak, że pobiera nam klawisz bez formatowania. Czyli nie czekamy aż, znaczy czekamy, aż użytkownik naciśnie jakiś klawisz, jednak on się nam nie wyświetla. Nie musimy go potwierdzać enterem. Po prostu reaguje od razu na naciśnięcie klawisza. Move X, get. A, no właśnie, musimy ten klawisz gdzieś zapisać. Dobra. To jest właściwie, on zwraca, ta funkcja właściwie zwraca nam typ int, czyli numer, kod klawisza, ale my go zrzutujemy na typ char. Czyli to będzie tak, <clears throat> char k równa się char get get. Tak?
Tak. <clears throat> A, i to będziemy robić w pętli, dopóki gracz nie wciśnie odpowiedniego klawisza, tak? No bo jednak jakiś albo klawisz będzie zajęty, czyli już będzie wypełnione pole, albo nieodpowiedni numer, tak? Więc będziemy musieli to wykonywać w pętli, więc... Ale to zaraz, to zrobimy na razie tak. To. No i sprawdźmy, jaki ten klawisz. Switch C K. No i w zależności od tego będziemy wykonywać odpowiedni ruch. Więc tak. <clears throat> Jaki to ruch? No, w zależności od klawisza. Będą to oczywiście teraz numery, czyli case 1, no, może nie tak, tylko tak. No i dobra, co to może być? Jeśli będziemy teraz, jeżeli <clears throat> gracz numer X albo Y, bo to też będzie się odnosiło do tego gracza, wciśnie na przykład klawisz 1, no to co musimy zrobić? Wypełnić pole na tablicy, naszej tablicy tab field, tutaj w odpowiednim pole, odpowiednią stałą state field. Tak? Więc jak to mamy nazwane? Xfield, ok. Więc wtedy, jeżeli to jest gracz pierwszy, no to wypełniamy naszą tablicę tab field. To będzie oczywiście 0, 0 równa się x field. Ojej. O. W ten sposób będziemy musieli wypełnić wszystkie pola. Oczywiście będziemy musieli też sprawdzić warunek, czy przypadkiem już te pole nie jest zajęte. No ale to zaraz. Najpierw zróbmy sobie to w ten sposób. Break. Przypadek drugi. Inaczej 2. O. Case 3. Case 4. 5. 6. 7.
8, no i 9. Ok, więc to mamy zrobione. No i teraz co? A to może od razu może to zróbmy, żeby nie było. Sprawdźmy, czy ta tablica jest zajęta, czy nie. Czyli o, tu się nam to nieładnie trochę sformatowało, no ale dobra. Zostawmy to już tak, sprawdźmy. If tab field 0 0 jest równe empty field. Tak. Jeśli tak, to wykonajmy to. O, i tak to będzie mniej więcej wyglądało. Skopiujmy sobie teraz to. No i zróbmy dla pozostałych numerów, czyli dwójeczka, pasty, trójka, tak. <clears throat> O, tak, mamy sprawdzone od 1 do 9. Jeszcze zostaje pole default, ale zajmiemy się nim później. Default, ponieważ, nie wiem, wyświetlimy na przykład jakiś komunikat, że jest złe pole. Oczywiście będziemy to musieli powtarzać w pętli, dopóki albo gracz nie wybierze dobrego pola, czyli dopóki gracz nie wybierze dobrego pola. Bo jeśli wybierze albo zły, albo już zajęty, co wychodzi na jedno, będziemy musieli powtarzać, dopóki nie wybierze dobrego ruchu. No dobra, musimy tu pozmieniać. Dla 2 to będzie oczywiście 0, 1, dla 3 to będzie 0, 2, będzie 0, 3, 0, 4. Oj, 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 zapętliłem się. <laughs> Czy to nie tak, tylko tak. 1, 0, 1, 1, 1, 2, 2, 0, 2, 1, no i 2, 2, no i oczywiście jeszcze tutaj 0, 0, 0, 1, 0, 2, 1, 0, 1, 1, 1, 2, 2, 0, 2, 1 i 2, ups, 2, 2. No jest to trochę niewygodna metoda, może jeszcze będziemy musieli tu pozmieniać dla gracza Y, znak Y, ale to już zrobię szybciej. Wykorzystam do tego edytor, znajdź i zamień. Ok, więc to mamy zrobione. Teraz robimy tak, kopiuj, copy, no i oczywiście void move y. Dla gracza drugiego to samo, paste. No i mamy zrobione. Teraz użyjemy edytora i pola są dobre. Zamienimy tylko stałą, na jaką się ma zamienić w odpowiednim polu wartość. Dobra, no to klikamy tu, xfield, edit, find and replace, quick find. <clears throat> Dobra, żebym to widział, bo nie chcę zamienić wszystkich pól. Current block, czyli od tego bloku, żeby nam się wszystko zamieniło. Aha, tu quick replace, xfield na yfield, ok. Tak, replace, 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 replace. Ok. Więc mamy zamienione. Tylko tu, tylko tu. No więc podstawę napisania funkcji ruchu mamy. Dalej zajmiemy się pętlą. Zapraszam na następną część.